Siedzimy sobie w lesie.
Jesteśmy. Tak jest.
Siedzimy sobie w lesie. No dobra, to co? To Mateusz, bardzo miło mi gościć Ciebie na kanale Okiem Kupca.
Witam.
E, <laughs> tak jest. E, Mateusz jest ekspertem, jeśli chodzi o branżę zakupową i wieloletnim przedsiębiorcą. E, w którym roku zakładałeś OptiBuya?
W dwa tysiące piątym, dwadzieścia lat temu.
dwa tysiące dwadzieścia lat temu. No nie, no to jest pewnie chyba największa polska firma konsultingowa, jeśli chodzi o zakupy, specjalizuje się w zakupach?
No na pewno w tym momencie tak, jeśli chodzi o, o skalę biznesu, jeśli chodzi o liczbę zatrudnionych ludzi, to, to, to myślę, że tak.
No, no to jakby wiesz co nieco, jeśli chodzi o kuchnię zakupową, a jednocześnie o biznes. I Mateusz, zdaje się, też jesteś pewnie ekspertem takim chyba specjalizującym się w ramach zakupów technologii zakupowych, w I T, w systemach informatycznych wspierających te zakupy. To,
Tak, tak. Od tych, wśród tych dwudziestu lat piętnaście było poświęcone, nawet trochę ponad, na wdrażanie różnego rodzaju systemów zakupowych, także coś miałem okazję na ten temat się dowiedzieć.
no to pytanie w takim razie, jak postrzegasz systemy informatyczne, I T, sztuczna inteligencja, której teraz pełno z lodówki wszędzie wyskakuje, jak to zmieni nasze zakupowe życie?
Tak. Tak. No na pewno ten obszar technologii zakupowej jest bardzo dynamiczny i on w zasadzie nie zaczął się tak dynamizować od wczoraj, ale od ładnych kilku lat. Technologie zakupowe rozwijały się około dwukrotnie szybciej niż ogólnie rynek technologii I T, taki generalny, R P, R P czy C R M-y, także ostatnie kilka lat było tutaj dużo ruchu i był, był taki trend i on dalej się utrzymuje, aby te systemy były coraz bardziej kompleksowe, robiły wszystko dla, dla firm, zastępowały częściowo dużą część systemów E R P i ten trend cały czas jest, natomiast to, co ja zauważyłem najnowszego od, nie wiem, roku, dwóch, to taka nowość, której w Polsce jeszcze za wiele nie widziałem, to tak zwany intake management.
Mhm. Okej.
I o tym chciał powiedzieć, bo ogólnie o systemach pewnie dużo, dużo osób słyszało, korzystacie z systemów.
No z aukcji już wszyscy korzystali, <laughs> albo słyszeli.
Tak, i korzystali, tak, korzystali to jest chyba najlepsze słowo.
<laughs> A... Tak.
Yy, chociaż dalej, dalej firmy korzystają do, w pewnym zastosowaniu, jest to fajne narzędzie, no ale yy, to jest jedynie młotek, tak?
Tak.
To jest jedynie młotek.
Zamówienie i P R-kę też potrafimy przeprocesować.
Tak jest, tak jest. To jest jedynie młotek, a tych narzędzi powinno się mieć trochę więcej w swoim, w swoich możliwościach. Także ten intake management to jest...
No właśnie, co to jest intake management?
Tak, nie mam na to jakiegoś dobrego tłumaczenia póki co. Może się coś wymyśli, a może zostanie też w polskim języku takie, takie słowo.
Jest to recepta na właśnie tą kompleksowość systemów I T, która nas już w tym momencie otacza. Narzędzia mamy do, do wszystkiego i czasami zdarza się tak, że przez mnogość narzędzi, przez ich kompleksowość dla końcowego użytkownika stają one się po prostu bardzo trudne w wykorzystywaniu, męczące, tak?
Męczące.
Pewnie widziałeś P R-ki, które żeby wypełnić, trzeba dwie godziny spędzić, albo dwudniowe szkolenie, jak kupić z katalogu zakupowego coś, no to to nie powinno tak być, bo ostatecznie jeśli chcemy sobie coś kupić w sklepie internetowym, nikt nas tego nie szkoli i jesteśmy sobie w stanie poradzić, tak.
Tak. Wchodzimy i...
Więc ta sama filozofia, która za tym rynkiem konsumenc-, na rynku konsumenckim się dobrze rozwinęła, czyli my po prostu potrafimy korzystać z systemów I T dla konsumentów, zawitała do tego świata business to business i intake management ma na celu ułatwienie użytkownikom pracy z systemami I T, wykorzystując takie bardzo taką zbliżoną interakcję do interakcji z człowiekiem.
Okej.
Czyli za pomocą tych narzędzi możemy zgłosić zapotrzebowanie ofertowe, zapotrzebowanie o, o, o ofertę, możemy zgłosić, nie wiem, wniosek urlopowy, możemy zgłosić jakieś ekspensy.
To, to, to pozwól, że wejdę tylko tutaj w słowo, bo, bo faktycznie przecież my możemy złożyć P R-kę za, na podstawie narzędzi, które mamy.
Proszę.
Mamy tam jakieś systemy E R P i, i które obsługują ten proces zakupowy. Mamy systemy, gdzie mamy wnioski o podróż służbową, o urlop. Tak. To w takim razie ten intake czym się różni od, od tego?
Tak. Mamy systemy do, dalej do, do ekspensów, do jakichś zgłoszenia ryzyk. Po prostu mamy ich, mamy tego wszystkiego tak dużo, że jak trzeba z czegoś skorzystać, to za bardzo nie wiadomo jak. Jest dużo komplikacji, dużo, dużo problemów, więc filozofia na intake managementu polega na tym, że my korzystamy z jednego interfejsu. Może to być nawet na przykład Microsoft Teams, gdzie mówimy do chatbota, ok, potrzebuję nowy zestaw mebli do wyposażenia sali konferencyjnej i za pomocą narzędzi intake ten system można nas poprosić jeszcze o jakieś dodatkowe informacje albo nie i zaczyna proces.
Okej. Biura.
I zaczyna ten proces bazując na intera-, in-, integracji z innymi systemami, które są dostępne w firmie, czy z systemem E R P, czy systemem finansowo-księgowym, czy systemem zarządzania umowami, tak, może sprawdzić, czy mamy umowy na, na meble biurowe w pierwszej kolejności z jakimś konkretnym dostawcą, czy może trzeba będzie uruchomić proces sourcingowy, tak, więc to wszystko, co normalnie można było tak porównać do sytuacji, że idziesz do kolegi i mówisz mu, kup mi te meble biurowe,
Z jakimś dostawcą konkretnym wybranym. Idziesz do kogoś od zakupów indirektowych i potrzebuje pięć biurek, a on mówi, dobra, już wie co robić.
tak, i on już wie, co robić, tak? On już wie, co robić, z kim się skontaktować, jak dalej przeprocesować tą potrzebę i do Ciebie wróci co pewien czas i Ci powie, ok, już mam dwie oferty, może przyjdź, zobacz i, i, i którąś wybierzemy razem, tak?
To tutaj wpisuję to tak jak do czata G P T, do takiego chatbota kontekstowo mówimy, potrzebuję, mam jakieś okienko, interfejs przez Teamsy, wpisuję, potrzebuję pięć biurek do wyposażenia sali konferencyjnej i dalej ten system
Tak. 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 Dalej system przeprocesuje to tak jak, tak jak człowiek, czyli jeśli potrzebuje skorzystać z danych, które są już dostępne w firmie, to z nich skorzysta, może też wyjść na rynek i tutaj się też pojawia ten koncept, którym pewnie też słyszałeś, agentów A I, tak? Czyli takich wyspecjalizowanych narzędzi, które pozwalają wyspecjalizowaną funkcję człowieka zastąpić, czyli wysłać na przykład zapytania do trzech dostawców mebli po to, aby te wstępne oferty zebrać.
zebrać.
I to może zrobić taki agent, tak? Dla mnie ogólnie ten agenci A I, fajna nazwa, jak zwykle każdy buzzword, ale na moje własne potrzeby ja to nazywam takim, takim może R P A-em na sterydach, tak? Czyli jak mieliśmy ten Robotic Process Automation, to się już troszeczkę przejadło o tyle, że, że no już nie jest takie, nie jest takie sexy, tak?
Trzeba dać nową nazwę,
Więc trzeba dać nową nazwę i jeszcze do, tak, rebranding, dodać trochę no, nowych technologii związanych z A I-em, z tym, z, zwłaszcza z, z właśnie z tymi dużymi modelami językowymi, które nam u, u, umożliwiają trochę lepszą analizę treści, które są na przykład w internecie.
rebranding A I-a.
No ale jest to takie wyspecjalizowane narzędzie, które może nam pomóc uzyskać wiedzę o rynku.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, to taki intake management, on po pierwsze, e, interfejs z użytkownikiem jest taki jak z czatem G P T, kontekstowo piszemy, potrzebuję to i tamto, tak jakbym rozmawiał z kolegą czy z koleżanką z działów, e, i w in-, w innych działach, tak w indirektach, to i to potrzebuję i to, i to jest po pierwsze bardzo du-, bardzo wygodne, nie muszę pamiętać haseł, loginów, gdzie formularz wypełnić, jak to zrobić.
Tak.
O wiele łatwiejszy interfejs dla użytkownika, a po drugie ten intake management, on orkiestruje, on zarządza dostęp, zarządza, jakby ma dostęp do różnych baz danych z różnych systemów i wie, co gdzie wyszukać.
Tak. Dokładnie tak. Tak, można to tak, tak przedstawić. Myślę, że bardzo dobrze to podsumowałeś. Dziękuję, bo <laughs> może ja troszeczkę chaotycznie na ten temat opowiadałem.
Spoko, to się wytnie.
To się wytnie. <laughs> Okej.
<laughs> Bardzo ładnie dziękujemy.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Zaczynamy od nowa, tak? Bo ja to chciałem powiedzieć. <laughs> Dobrze.
To mów.
Tak, więc podsumowaniem z mojej strony jeszcze byłoby to, że skupienie jest aktualnie na tym, aby człowiekowi, który pracuje z systemem, pracowało się z nim maksymalnie łatwo.
Mhm, mhm.
Tak, aby on nie tracił swojego czasu, tylko miał czas na robotę, miał czas na biznes, a nie na wypełnianie formularzy, śledzenie ich później i, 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 i po prostu taką pracę administracyjną.
Czyli obsługa systemu, żeby była zminimalizowana, a człowiek, żeby zajmował się swoją robotą, którą ma robić człowiek.
Dokładnie.
No bo stąd jakby z tym teraz wiąże się kolejne pytanie od razu, no bo Po co nam wtedy ten człowiek w dziale zakupów? Skoro teraz do mnie ktoś przychodzi i potrzebuje biurka, potrzebuje produkty do naszego handlu, direktowe zakupy, no to jeżeli teraz ktoś sobie tylko wklepie do systemu ten wewnętrzny partner, to po co dział zakupów? Jak to wpłynie na naszą pracę w takim razie?
Tak, no to może wpłynąć na naszą pracę bardzo różnie, ale jak, jak, jak można by to skonkretyzować? Cały czas badania pokazują, że około połowę czasu pracy działu zakupów to jest przeklepywanie danych między systemami, to jest coś, co nie daje nam żadnej wartości, więc tej...
O, to już widzę, ile lajków teraz leci, bo wszyscy to rozpoznają.
<laughs> Tak jest, tak jest. I na pewno duża część tej pracy będzie zredukowana i na pewno, co jest też nie do zatrzymania trendem, firmy muszą robić coraz więcej, tak?
Mhm.
Czyli po prostu mniejszą ilością zasobu albo tymi samymi zasobami, tym samym zespołem, co roku jest oczekiwanie, zrobimy więcej i ono się nie zatrzyma, tak?
Tak.
Więc y, albo możemy zatrudniać ludzi w kółko i, i wraz ze wzrostem y, naszych firm, ale to jest trudne, tak? Bo a, wynagrodzenia coraz wyższe, y, walka o talenty cały, cały czas, y, cały czas jest.
Tak jest.
Ja bym się absolutnie nie obawiał, że to będzie jakaś fala zwolnień, tak? Zresztą widzimy nawet w ogólnym świecie A I, firmy pozwalniały ludzi, zwłaszcza w Stanach, bo tam jest to łatwe, teraz zatrudniają na nowo, bo się okazuje, <laughs> że ludzie są cały czas potrzebni i będą potrzebni.
Jak oceniasz, kiedy to u nas w Polsce się rozpowszechni? No bo ja z jednej strony rozumiem, że to są jakieś koszty implementacji takich systemów. Zazwyczaj technologia tanieje z czasem, yy, też pewnie dojrzałość tego, tego narzędzia, no bo mam też taką obawę, że wpiszę mu potrzebuję te biurka albo potrzebuję te pomidory, którymi będziemy handlować, czy on na pewno kupi pomidory takie, jak ja bym chciał, czy na przykład jakieś plastikowe nie kupi na AliExpress.
Tak, oczywiście, no tak jak samo jak kupiec może nam kupić lepszy towar albo gorszy, tak? <laughs> Więc te same, te same obawy mo, mo, możemy mieć, będzie lepszy albo będzie, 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 będzie słabszy, będzie znał lepiej rynek albo, albo, albo mniej, więc te ryzyka nam nie znikną, tak?
<laughs> No.
Czy to zrobi częściowo technologia, czy, czy, czy zrobi nam człowiek, ale jak pytasz o to, kiedy te narzędzia do nas zawitają, ja myślę, że są firmy, do których już pewnie pukają w ramach jakichś międzynarodowych implementacji i ta szybkość wdrażania innowacji technologicznych na polskim rynku jest mega zróżnicowana w zależności od firm. Są takie firmy, które jeszcze są w latach dziewięćdziesiątych, chociaż są dosyć duże, a, a inne bardzo szybko adaptują te, te, te nowości.
Tak.
Więc ja bym powiedział tak, że najbardziej rozgarnięte firmy tak naprawdę już w tym roku powinny, powinny myśleć o wdrożeniach związanych z intake managementem w najbliższych dwóch, dwóch, trzech latach, bo tu nie ma na co czekać, bo inaczej konkurencja to, to, to zrobi i uzyska, uzyska przewagę.
Mhm. Przewagę.
Aczkolwiek będąc realistą, wiem, że pewnie za dziesięć lat od dziś też niektórzy będą te P R-ki klepać tak jak, jak klepią dzisiaj, tak? Więc pytanie, w jakiej jesteśmy firmie, gdzie się chcemy znaleźć.
No tak. Pytanie, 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 jak to się przełoży na naszą pracę zakupową, no bo jest jednak bardzo dużo obaw, że wejdzie A I i moja praca, i zabierze mi pracę.
Jak tutaj postrzegasz to zagrożenie? Czy taki intake management lub inne technologie zakupowe są faktycznie dla zakupów zagrożeniem?
Ja bym nie postrzegał tego w kategoriach zagrożenia, ale na pewno będzie wymagało zmiany podejścia pracowników zakupów. Tak? Już coraz mniej pracownicy zakupów to są typowymi negocjatorami, którzy gdzieś tam porównują oferty, wyszukują dostawców i, i na tym się ta praca kończy, a później gdzieś tam robią te zamówienia. A coraz więcej kompetencji jest wymaganych w obszarze analizy danych, w, w obszarze właśnie rozumienia technologii i coraz bardziej ta praca zakupowa jest no, strategiczna, tak jak o tym mówimy od lat, ale z każdym rokiem w tą stronę, w tą stronę idziemy i będziemy, będziemy dalej, dalej szli.
<laughs> Tak.
Także wszystkie czynności powtarzalne będą redukowane. Kiedyś słyszałem takie fajne stwierdzenie, z którym się mocno utożsamiam, że jeśli jest zadanie, którego jesteśmy w stanie powierzyć stażyście i po miesiącu będzie je robił, to to będzie na pewno zautomatyzowane w najbliższym czasie.
Okej, okej.
Tak? Więc to jest taki prosty check.
Prosty czek.
I jakichś zaawansowanych rozmów, zarządzania projektem wewnętrznym, wdrożeniowym, jak jakiejś na przykład dostawcy, pewnie taki student tak. sobie tego nie zrobi, takiego project managementu odpowiedniego po miesiącu pracy, ale porównanie kilka, kilku ofert na pewno zrobi, tak? Więc to jest taka fajna wskazówka, można sobie przyłożyć do swojej pracy, co byście dali temu studentowi, a, a czego byście nie dali i, i to, co, co byście mu dali, to, to pewnie technologia nam w ciągu kilku, kilku lat zje po prostu.
Świetna uwaga. Czyli wszyscy, tak, czyli wszyscy, którzy wiecie, że możecie coś scedować na swojego asystenta, to już wiecie, że to, jeśli to jest większa część waszej pracy, fajny czek, fajne, fajne sprawdzenie. Czyli jakby nie trzeba się za bardzo też obawiać chyba, tak?
Na pewno to nie jest obawa, to jest, wiadomo, każda zmiana rodzi obawy, tak? To jest zupełnie naturalne, nawet jak to jest zmiana na, na, na lepsze. Natomiast rodzi równie, również szanse i, i moim zdaniem ta praca zakupowa, jak obserwuję na tej przestrzeni ponad dwudziestu lat, ona jest dużo ciekawsza niż była kiedyś, tak?
Na pewno.
Jest dużo ciekawsza i pewnie ten trend się utrzyma, więc obaw nie, raczej wykorzystywanie tego, co te nowe technologie przynoszą.
O, o tym, jak ciekawa jest praca zakupów i o tym, że jest dużo ciekawsza, to ja już mam ochotę zacząć nowy wątek z Tobą. Natomiast zrobimy sobie to w kolejnym odcinku, w kolejnej odsłonie.
Dobrze.
Bardzo dziękujemy, bardzo dziękuję Mateuszowi za, za Twoje przemyślenia i za Twoje tutaj wnioski.
Dziękuję.
Zabieram coś ze sobą. Dla Was do zobaczenia w kolejnym odcinku Świata widzianego okiem kupca. Cześć.
Cześć.